Kto chce zobaczyć teren działania na mapie, chodźcie, to jest całe te pole.
Czyli całe to pole.
To wszystko, to tam aż het, het, het.
O kurwa.
Het, het, het.
Za tą miedzą tam, za tymi
Oho.
Tam, za tym rów, to jest rów, za tym rowem tak, za tam jest droga, za drogą już nie.
drzewami? Nie.
No.
Czyli do drogi.
Do drogi, to jest tutaj.
To dzisiaj robimy te pierwsze, słyszysz, Stasiu, dzisiaj robimy to?
Wszystko, kto chce. Tam, słuchajcie, tu już mówiłem, tam jak te
Wszystko, bo to jutro nie wiadomo, co będzie z pogodą. Bo jak się okaże, że będzie lało, to
Nie, nie będzie lało.
dęby takie, tam stał pałac.
no właśnie, jest prognoza na lanie.
Tam można też pójść, nie? Tutaj tak na ukos też jest, można pójść, bo to ten las należy do tej działki wszystko.
Aha, tam. Tam był pałac.
Także kto jeżeli ma ochotę sobie pójść w las, to może sobie pójść w las. Tylko żeby się nie zgubił, bo nie będziemy go szukać.
Grzybów nie ma.
Są grzyby.
Są grzyby już to ma.
Papieżaki.
Są, nie.
Papieżaki.
Smardze są. <laughs>
To chodźcie, odbierzcie
Woreczki.
woreczki, kto nie ma.
No nie ma.
I nie rozchodźcie się, zrobimy sobie parę zdjęć jeszcze.
Ja biorę woreczka i biorę
No to później też będziemy robić, nie?
Później się będzie, wiesz.
To już tak nie wytrzymał, już tam poleciał. No.
Ale to będziemy robić jak co tutaj zdjęcie, tak jak u nas i dopiero później.
A co, będziesz dzisiaj?
Dziękuję. Panie kierowniku, co tu się spodziewać dzisiaj?
A co chcesz? Ja bym...
Jakie? Złote monety, srebrne?
Wszystko.
Wszystko.
Wszystko może być.
No jak był pałac, to było złoto.
Tam był pałac, tak?
Tak.
Tam był pałac.
Może sobie tam pójść, tam jest fajny tam ziemianka i studnia została jeszcze.
Także... Tak? O. No to trzeba będzie iść, no.
Do tego pałacu.
Koło pałacu.
Ja to bardziej będę z kamerą chyba latał niż chodził. <laughs>
O.
No, ale super, fajnie, fajnie.
Jest, poszło po nosie.
Podoba mnie się. <laughs> O, tak.
Te najważniejsze kluczyki.
Dobra, idziemy zobaczyć. Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie, witam Was z pola. Dzisiaj ja na zaproszenie Stowarzyszenie Przyjaciół Muzeum Obozów Jenieckich w Żaganiu. Ja na zaproszeniu dzisiaj kopiemy na takich polach. Jak widzicie za mną, tam z tyłu za mną był pałac, także pójdziemy zobaczyć tam, pokażę Wam ruiny. Tutaj Stowarzyszenie Przyjaciół Obozów Jenieckich w Żaganiu. Za mną namiot stoi. Członkowie stowarzyszenia za mną chodzą. Także zobaczymy, co tu dzisiaj wyjdzie. Tam już ekipa poleciała do przodu. A ja kieruję się tam oczywiście, gdzie był pałac. Pałacyk. Zobaczymy. Ja najlepiej lubię ruiny, także kieruję się tam, zobaczymy, co tam wyjdzie. Także do pierwszego dołeczka fajnego. Pierwszy jakiś lepszy sygnał. Nie my zobaczymy. No i będzie chyba monetka jakaś. Jakaś monetka. O, 10 feningów. Tak jest. 10 feningów. 10 feningów weimarskich. Że pierwszy lepszy sygnał. I mamy monetkę 10 feningów. Także strasznie zeżarta, ale jest. Dobra, idziemy dalej. Mamy łuseczkę od Mausera. Sprawdzimy. Tak jest, łuseczka od Mausera. Także coś tu wychodzi. Idziemy tam w stronę tego pałacyku, tam na rogu był pałacyk. Ekipa tutaj chodzi. Za mną następni. Także zobaczymy.
Ole wieje. Ja tam Stasiu poszedł, ja idę za Stasiem, bo Stasiu to on wie, gdzie tu chodzi, to miejscowy. Miejscowy chłopak. <laughs> Miejscowy, także on wie, gdzie iść, ja idę za nim. Zobaczymy, idziemy na ten pałacyk. Mamy tutaj jakąś monetkę, albo nie, guzik. Guzik i to powiem wam, jakiś ciekawszy będzie, bo czy to ze spodni? Guzik z gwiazdą. Możliwe, że to współczesny z jeansów. No ale nie mnie oceniać, także tak, tu zaczask. Także podejrzewam, że współczesny guzik z jeansów z gwiazdą. Dobra, ja idę dalej. Już widzę ruiny przez te krzaki, także ja się wbijam tam na ten pałacyk. Także zaraz zobaczycie ruiny tego pałacyku. Dobra, wbija się ten. O kurde, kurde. Co tu się dzieje? O, złomu jest od razu tutaj miliony. Na samym wejściu. Taki złom. To będzie. Co my tu mamy? Coś takiego. Nie wiem, co to może być. Tu jest jakaś lina stalowa. Do tego przywiązana, ale taki złom. Weźmiemy złom. Idziemy tutaj dalej. O, tutaj złomu będzie dużo. Jak to na ruinach. Zobaczcie, tutaj stawik. Kurde, chodź tu. Takie klimaty to ja lubię najbardziej. Zobaczcie, tutaj był pałacyk z tej strony, a tutaj zobaczcie, jaki stawik mieli. Fajny. Także może w tym stawie coś utopione. Warto by było sprawdzić ten stawik. Ja sobie obejdę tutaj dookoła. Zobaczymy, co tutaj wyjdzie nam.
Jest kolejna łuska, tym razem jakaś taka malutka. Ciekawa. Powiem wam, że z połowy mniejsza niż od Mausera. Od Mausera gdzieś jest taka i grubsza. Jakiś mały kaliberek. Dobra, idziemy dalej. Zobaczcie, takie chyba będą z kuźni szczypce. Prawda? Tu się łapało jakiś metal. Raczej z kuźni szczypce. Do trzymania i kucia. Tak mi się wydaje. Jakby ktoś się orientował, to piszcie oczywiście w komentarzach. A ja idę dalej. Jest ładny sygnał tu w tym miejscu. A tutaj ktoś przed chwilą kopał. Tu jest świeżo zasypane, widzę. Tu jest ładny sygnał. A zobaczymy, co tu jest. Powiem wam, że kurde, patrzcie. Obok ktoś tutaj przechodził przed chwilą, niedawno, i ktoś kopał. Jest zasypana dziura, ale a obok tutaj taki sygnał ładny. Także ja już jestem podjarany. Normalnie. Wiadomo, że może to być śmieć jakiś, ale zaraz zobaczymy. Och, panie. Piękny sygnał. Może będzie moneta jakaś. Może klamra? O kurde. Patrzcie. Co to może być? Jakaś klamra? Czy co to jest?
Nie, to chyba bardziej, chociaż może mosiądz albo aluminium. Nie, to bardziej chyba aluminium jakieś. Ech. Jakaś współczesna chyba część od czegoś. Postukaj pan trochę. Żaden zabytek raczej. Raczej na pewno. Jakaś część od czegoś. Tak to wygląda. Ale mówię, tutaj z tyłu za mną metr kopane było, a tutaj taki sygnał wielki. Dobra, idziemy dalej. 91 sygnał. Kurwa, zobaczymy.
Dobra, chodź zapalimy. Może się nagramy na YouTube'a.
<laughs> No. Jak coś tu wyjdzie teraz fajnego, to na pewno. <laughs>
Widzieliście tą piwnicę to?
No, no. Już nagrana jest. Coś tu w miarę ładny sygnał jest. Ale są jeszcze kolory ładne tutaj. Tylko to takie współczesne bardziej. Wszystko.
Z tej strony samochodów to jeszcze mam 7 fajów. Starczy do końca. Na kopie <laughs> kurwa trzeba tutaj.
No. Nie dość, że kamienie, korzenie, nie?
Co to jest? Co za masz ty? Co za druty? A to ten.
To jest, kurde, do naciągania ucha, kurde, jak ktoś niegrzeczny jest. Kurde.
Ja klucz ten znalazłem, stary.
No. A to z tego, to z kuźni, nie? No.
Księżyc taki.
O. No, faktycznie. Coś fajnego będzie. No, no. Brąz, eleganckie. Gratulacje. Jeżeli to coś fajnego, a nie śmieć.
Jeżeli coś fajnego, ale to dopiero ten architekt wypowie się.
<laughs> Ale no. <laughs> Architekt nadworny. No, może być coś fajnego. Ja 10 fenoli tylko tam i łuskę chyba na tym polu, ale przez te pole przeleciałem jak dzik tutaj. Ja wolę takie tematy właśnie, jak ruiny i tak dalej.
Tam przynosi.
No kurde, to na pewno. Kurwa, jeszcze tam z tych poligonów tutaj jest pozbierane wszystko chyba. Tak mi znajomy opowiadał kiedyś, to oni tak jeździli na poligony na te, nie? No jeździli na te pierścienie i tak dalej, wiesz, zbierać te kurde, na złom, nie?
Na złom, no.
Mówi, kurde Rysiek, mówi, ile tam się klamer walało tych Wehrmachtu, kurde tego. Oni to kopali normalnie, kurwa, po poligonie, <laughs> kurde, no.
Tu na Tomaszowie miałem fabrykę amunicji. To jeszcze kurwa przedwojenną, niemiecką.
No. No.
Kurwa kumpli mam dwóch, i oni kurwa I za drzwi
No, no. No, no kiedyś to było tego, nie? A teraz, kurde, człowiek idzie na ruinę, gdzieś na jakieś kopanie, a tam kurwa.
Szczepana. Za pierwszy wykrywacz, kurwa, za srebrne łyżki i widelce. Wszystko co na złom poprzynosili, wiesz?
No. No, no.
Kurwa, ludzie się nie znali, kurwa, my tylko coś z tyłu 800, 800, kurwa, i w kieszeń.
No. <laughs> No, o jest.
Żeby szef nie widział.
10, kurwa, 8 kilo srebra.
Z tego. Taki korek mosiężny wyszedł. Dość ciekawy, bo tu jest oznaczenie jakieś producenta chyba. Tutaj sześciokąt, nie wiem od czego to mogło być. Także jak coś będziecie wiedzieć, to dajcie znać. Zobaczcie, tutaj teraz mi z tej dziury wyszło. Takie kurde wygląda mi jakby tu jakieś ludzie byli na łódce. Połowa łódki. Jakieś dwie osoby. Lekko to przeczyścimy. No faktycznie, patrzcie. Ciekawe znalezisko. Ciekawe, czy nie będzie reszta. Może to jakaś odznaka była? Zobaczcie, z tej strony też ich widać. Na łódce. A, ładnie. Fajnie to wygląda. Powiem wam, że ciekawe znalezisko. Nawet chyba ołów, tak mi się wydaje po wadze. No, to jest ciekawe. Będziemy szukać tutaj dalszej części tego na pewno. Dobra. Nie wiem jeszcze, co to jest. Na pewno tam, pod tym korzeniem. Powiem wam, że nie chcę wyjść. Ciężka sprawa tu z tym jest. O kurde. Ale będzie to mosiężne coś. Może coś ciekawego być. Kurde, tylko jedynie od tej strony mogę się do tego dorwać, bo kurde, nie chcę wyjść w ogóle. Ja pierdziulę, coś większego czy co? Na środku jakby jakaś śrubka. Co to jest? Okrągłe, mosiężne coś. O, wyszło. Co to jest, kurde, patrzcie. Jakiś korek chyba. Co to jest? No, ale nie wygląda mi jak korek jakiś od paliwa. Taki, nie? Mosiężny. Chyba tak, tak wygląda. O, kurde, aleś siedział głęboko. No tak, tutaj kawałki uszczelki widać. Gumowej, także na 100% korek i nawet gwint jest. Na 100% korek od jakiegoś pojazdu. Dobra, idziemy dalej.
Chwila przerwy, idę tam do chłopaków, zrzucę im te złomy. Ponoszę po kieszeniach, kurde, już tutaj złomu, cała torba. Już mi spodnie z dupy spadają przez te złomy. Idę im to zaniosę. I zaniosę im te znaleziska. Także idziemy tam. Tam na koniec pola. Może jeszcze po drodze coś wyjdzie. Napić się czegoś i może jeszcze w teren. Idziemy tam. Ja to zawsze muszę oczywiście pogadać chwilę, także bardzo polecam chłopaki ze Stowarzyszenia Przyjaciół Muzeum Obozów Jenieckich w Żaganiu. Robią super robotę tam na obozie i przy obozie. Mianowicie opiekują się tym terenem tam, te gruzy odkopują stare baraki, opiekują się tym terenem elegancko, także robią mega super robotę przy obozie. Oczywiście jakby ktoś nie wiedział, o, mam jakieś znalezisko, kawałek nie wiem czego, ale zrobię tutaj zaraz pewnie jakieś coś wywiezione z szambem, ale zrobię ten, strzelę tutaj nawigacją i chowamy jakiś może brąz, nie wiem co to jest, ale takie coś. Idziemy tam w stronę do chłopaków. Dobra. Co my tu mamy? Kopiejeczka jest. Jest kopiejeczka.
Stoi sobie tu ktoś.
No. No, parę takich, ładna klamerka tu widzę. Klamereczka. Klamereczka ładna. Fajna. Brąz. Także na razie za dużo efektów nie ma złomu. Tyle. Dobra. Ognisko się pali, zaraz kiełbaski będą się smażyć.
Od razu. To nie jest.
Jest ognisko.
Tylko zapachu żeś narobił.
Nie, no to zaraz będą brali do kiełbasy.
No.
Stasiu, wszystko w porządku, ale
Stasiu zapachu narobił.
Czego?
Był.
Robimy drugie podejście. Przed chwilą byliśmy na obiedzie, kiełbaski się człowiek pojadł. Teraz można iść dalej. Zrobimy drugie podejście, bo powiem wam, że słabo jest. Dobra, coś będzie fajnego, to się odezwę oczywiście. 95, 94, kopniemy, zobaczymy piękny sygnał. No tak to powiem wam, że prawie nic nie ma, kurde. Pola obeszłem kawał i nic. A tutaj cosik zadzwoniło. Tu gdzieś będzie. Co to będzie? Co to jest? To jest chyba, nie wiem. Chciałem powiedzieć, to jest łódka z Mausera, ale coś innego to będzie, takie coś, nie wiem co to jest. Jakieś współczesne coś raczej. Dobra, idziemy dalej. Teraz mi to wyszła taka chyba krówka będzie. No, króweczka ołowiana. <laughs> Ciekawe. Ciekawe. No. Krówka ołowiana, powiem wam ogólnie, że słabo jest słabo. Nic prawie nie ma. Człowiek ma nadzieję zawsze na jakieś monetki. A tu nic. Tam był ten dworek. Z tamtej strony był ten dworek. Z tamtej strony ja idę, były zabudowania, idę tam zobaczyć te zabudowania, bo kurde wieje, powiem wam, w polu to jest zimno. Dobra. O, wielkie kamienie, sobie chwilę odpocznę, bo normalnie siądę sobie tutaj na tym kamieniu. Stare drzewa tutaj rosły kiedyś. Tam jest to wielkie pole, ja sobie chwilę usiądę. Ach, bo już jestem zajechany, jak to mówią. Tam była ta ruina niedaleko. Ogólnie teren ciekawy. Z tamtej strony był ten pałacyk, czy tam coś takiego. Wielkie pola do obejścia, ale słabo ogólnie. No ale nie zawsze jest pełno fantów.
Uff. Powiem wam, nakopałem się. Dziura taka ze 30 cm, ale jest wreszcie coś ciekawego. Plombeczka ładna. Jakaś plombka. Nie wiem, czy to jest solna, czy jakaś, ale zaraz ją rzucimy w GPS-a. PW. Korona na górze i PW. Zaraz zrobię z drugiej kamery. Dobra. Wreszcie coś. Czy słychać nie będzie, bo wieje strasznie, ale mamy plombeczkę ładną. PW i na górze korona. Nie wiem, czy to jest jakaś solna. Mamy to samo, korona i PW na dole. Czy wreszcie z tego pola coś w miarę ciekawego. Jest plombeczka. GPS naniesiony. Wkładamy do woreczka. Niestety nie pokażę wam, jakie koordynaty, bo nie chciałbym, żeby tutaj pół Polski się zjechało. Dobra. Jest. Idziemy dla kierownika. Idziemy dalej. Jest piękne znalezisko. To jest grocik, nie?
Tak.
No.
Ty, Mariusz, znasz się na tym?
Ładny grocik.
Cynkowe, co to jest?
Piękny grocik.
A nie, ty, rzeczywiście, łupka taka, no może być rzeczywiście, rzeczywiście starego, pokaż.
Współrzędne na karteczce, ale nikomu nie pokażę.
Tak odłupane jest.
Super, super, super.
Fajny, nie?
Naprawdę fajne znalezisko, no.
Kurwa, nikt się na tym nie zna.
No, odłupane jest tak, jakby to było
Pięknie.
To myślałem, że to skałka do tego, do pistoletu, nie?
świadomie odłupane, nie? A skałka.
Taki urobek to z dzisiaj. Złomu. Za 20 kilo będzie, nie? Stasiu?
No, będzie.
Będzie, nie?
Mam szansę na króla.
I po kolei. Moja krówka i mój statek. O. <laughs>
No to jakie kuźwa fajne.
No, mówię, dwa chłopy z jakimiś na łodzi.
No na łodzi.
<laughs> No.
No kurde, a ty myślisz, że ja to co?
No, fajnie, fajnie. Dobra. Wieje strasznie. Normalnie zima się zrobiła. Wieje jak nie wiem, tam jest obóz. Także ja już się zmierzam w kierunku obozu. Także chyba na dzisiaj to wszystko. Jak się podobało, zostawcie łapeczkę. Zostawcie oczywiście jakiś komentarz i nowi niech oczywiście zasubskrybują kanał, bo na pewno się będzie coś działo. Także lecimy do chłopaków, zdamy, oddam im te zabytki. Właściwie to jeszcze nie wiadomo, czy to zabytki, no ale to, co tam się znalazło, to trzeba im oddać. Niech wysyłają do konserwatora, także Jeszcze raz pozdrawiam Was wszystkich. Oczywiście i trzymajcie się, do następnego.